W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodycze i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy. Do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, swe miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Dozwól nam chwalić Cię, Panno Święta. Daj nam moc przeciw nieprzyjaciołom Twoim. Matko Boża Częstochowska, ratuj nas. Matko Boża Częstochowska, ratuj nas. Matko Boża Częstochowska, ratuj nas. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że od wieków nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy przyzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. W Tobie, Maryjo, Córko Ojca Niebieskiego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Córko Ojca Niebieskiego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Córko Ojca Niebieskiego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Córko Ojca Niebieskiego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Córko Ojca Niebieskiego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Córko Ojca Niebieskiego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Córko Ojca Niebieskiego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Córko Ojca Niebieskiego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki.
W Tobie, Maryjo, Córko Ojca Niebieskiego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Córko Ojca Niebieskiego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że od wieków nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy przyzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. W Tobie, Maryjo, Matko Syna Bożego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Syna Bożego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Syna Bożego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Syna Bożego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Syna Bożego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Syna Bożego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Syna Bożego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Syna Bożego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Syna Bożego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Syna Bożego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że od wieków nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy przyzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. W Tobie, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że od wieków nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy przyzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen.
W Tobie, Maryjo, Królowo Polski, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Królowo Polski, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Królowo Polski, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Królowo Polski, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Królowo Polski, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Królowo Polski, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Królowo Polski, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Królowo Polski, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Królowo Polski, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Królowo Polski, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że od wieków nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy przyzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. W Tobie, Maryjo, Matko Miłosierdzia i Ucieczko grzeszników, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Miłosierdzia i Ucieczko grzeszników, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Miłosierdzia i Ucieczko grzeszników, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Miłosierdzia i Ucieczko grzeszników, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Miłosierdzia i Ucieczko grzeszników, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Miłosierdzia i Ucieczko grzeszników, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki.
W Tobie, Maryjo, Matko Miłosierdzia i Ucieczko grzeszników, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Miłosierdzia i Ucieczko grzeszników, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Miłosierdzia i Ucieczko grzeszników, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W Tobie, Maryjo, Matko Miłosierdzia i Ucieczko grzeszników, pokładam nadzieję. Niech nie będę zawstydzony na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom Twoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za chwalebną przyczyną Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Królowo Polski, módl się za nami.